Cześć, zapraszamy na najnowszy przegląd gazetki promocyjnej sieci sklepów Aldi. Oferta obowiązuje od poniedziałku dwunastego maja do soboty siedemnastego maja lub do wyczerpania zapasów. Świeże okazje na dzień dobry taniej do sześćdziesięciu sześciu procent. Pamiętaj, jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi promocjami, to koniecznie zaobserwuj nasz kanał, a nie ominie Cię żadna korzystna oferta na owoce pełne smaku taniej do aż osiemdziesięciu ośmiu procent. Pyszny melon za jedyne dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilo. Cena tak mała, że potrzebna lupa. Poleca farmer Aldik. Od poniedziałku do soboty w Aldi z miłości do świeżości ceną dodają lekkości. Sprawdź już dzisiaj. Polędwiczki z piersi kurczaka, drugie opakowanie sześćdziesiąt procent taniej. Sprawdź, jakie tym razem super chrupiące pieczywo czeka na Ciebie w super niskich cenach.
Wszystkie gazetki promocyjne w Twoim telefonie. Moja Gazetka. Kupuj mądrze.
Parówki z szynki marki Wędliniarnia, drugie opakowanie kupisz aż sześćdziesiąt procent taniej. W ofercie również wiele Twoich ulubionych produktów tańszych nawet do siedemdziesięciu sześciu procent. Kup dwa opakowania lodów marki Mucci, a za drugie zapłacisz taniej o osiemdziesiąt sześć procent. Miksuj smaki. W Aldi znajdziesz wiele innych lodów w super niskich cenach. Jajka z chowu ekologicznego za jedyne jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch opakowań. Raz Aldi, zawsze coś z Aldi. Szukaj w Aldi produktów z zieloną cenówką i odkrywaj nowości jak zawsze w promocyjnych cenach. Skorzystaj z funkcji lokalizacji w aplikacji Moja Gazetka i znajdź najbliższy sklep Aldi i skorzystaj z jeszcze więcej nowości, które przypadną Ci do gustu. Delicje szampańskie, różne rodzaje, idealne do kawy, w bardzo korzystnej cenie za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch sztuk. Mieszaj dowolnie. Od poniedziałku do soboty odkryj razem z ofertą od Aldi hiszpańskie smaki. Szynka Serrano, opakowanie X X L w super cenie za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Hiszpańska oliwa z oliwek extra virgin za jedyne dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie. Prażone migdały, różne rodzaje, polecają się w super korzystnej cenie osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie. Papier toaletowy dwuwarstwowy Coquette w promocyjnej cenie cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk. Płyn do płukania Lenor, różne rodzaje, w promocji jeden plus jeden gratis, mieszaj dowolnie. Tylko w tą środę skorzystaj z super okazji na tanie zakupy. To tylko część gazetki promocyjnej, po więcej zapraszamy do pobrania aplikacji Moja Gazetka oraz do zasubskrybowania naszego kanału. Jeśli spodobał Ci się nasz materiał, zostaw łapkę w górę lub serduszko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Udanych zakupów.